Kilka dni temu podjęłam wyzwanie. Duże wyzwanie. Postanowiłam, zdecydowałam, że zarobię określoną kwotę w określonym czasie. Jaką? sto tysięcy do końca grudnia dwa tysiące jedenastego roku. Czyli sto tysięcy sto dni. Nie wiem, jak dla Ciebie to brzmi. Być może stwierdzasz, że to pikuś i to żadne wyzwanie. Być może jest tak, że stwierdzasz, że w tym, tych czasach w Polsce, w takim czasie nie da rady tego zrobić i oszalałam. Może wysłałbyś mnie do psychiatryka. Tak zareagowała moja znajoma, kiedy opowiedziałam jej o tym pomyśle. Niezależnie jak to jest dla ciebie, dla mnie jest to spore wyzwanie. Łatwe? Nie. Trudne. I możliwe. W ogóle skąd pomysł? Po co? Już od dłuższego czasu czuję, że nie do końca realizuję swój potencjał, że chociaż angażuję się w wiele projektów, wiele działań, to nie do końca, to nie działam na sto procent. Szukałam jakiegoś celu, czegoś, co by mnie tak zmotywowało, co by spowodowało, żebym, y, zre-, raczej wykorzystała swój potencjał, który czuję w sobie. Kiedy dwudziestego siódmego września w nocy przyszedł mi pomysł, ten, ten pomysł do głowy, to poczułam taki wzrost energii, adrenaliny. Tak, to jest to. Oczywiście z samego rana była, krążyły po mojej głowie tysiące wymówek, negatywnych myśli, obaw, lęków. Jak pisałam maila, żeby podzielić się z niektórymi znajomymi, to długo się wahałam, zanim go napisałam. Szukałam pomysłu, żeby poradzić z tymi wymówkami. Już nieraz się zdarzało, że wymówki spowodowały, spowodowały, że zawróciłam z drogi, że zrezygnowałam z jakiegoś celu. Nie wiem, co ciebie by motywowało, co by cię pchało do przodu, żeby realizować taki duży cel. Może kupno nowego samochodu, może większy dom, może lepszej jakości ubrania, jedzenie. Ja też marzę o podwyższeniu standardu życia, natomiast to mnie nie motywuje. Już próbowałam wielokrotnie i po prostu klapa. Za każdym razem nie parło mnie to do przodu. To, co mnie motywuje, to to, kiedy mogę pomóc innym ludziom i kiedy Kiedy inni mnie wspierają. Ach, czuję, że to jest taki teraz coś osobistego. Mówię wam, po prostu dzieje się czymś na coś, co jest dla mnie ważne. I dlatego, żeby się motywować, wymyśliłam dwie rzeczy. Pierwsza to zakładam fundację. trzynaście procent moich dochodów brutto, nawet nie myślałam, że będziemy to tak poruszać, przeznaczam na, na, na fundację. Będą to, będę organizowała z tego warsztaty, szkolenia lub inne rzeczy, które będą wspierały rozwój osobisty, edukację finansową, przedsiębiorczość ludzi, kobiet, ludzi, którzy są w jakimś trudniejszym momencie, ale ludzi, którzy chcą coś zmienić w swoim życiu. To jest taki cel, który sprawia, że im więcej zarobię, tym tak naprawdę więcej pomogę. Także to jest dla mnie coś takiego wow. Druga rzecz, jaką wymyśliłam, to to, że szukam ludzi, szukam ludzi, którzy chcieliby zafundować, zasponsorować zestawy z edu- zakresu edukacji finansowej konkretnym dzieciom, konkretnym placówkom. Oczywiście pod warunkiem, że zrealizuję ten cel, czyli sto tysięcy do końca grudnia. W ten sposób moje działania nabrałyby głębszego sensu. W ten sposób można by było pomóc komuś, dla kogoś jakaś byłaby to dodatkowa wartość. Może znasz taką osobę, która chciałaby lub mogłaby coś ufundować. Być może ty jesteś taką osobą, to zapraszam do współpracy. Jestem na początku tego projektu, jestem na początku tej drogi. Jak to się zakończy, to dowiesz się w styczniu. Jednak już dziś potrzebuję Twojej pomocy, Twojego wsparcia. Co możesz zrobić, żeby wesprzeć mnie w działaniach? Po pierwsze, możesz czytać wpisy na blogu Rozwijania Marzeń. Tam opisuję ten projekt. Dziel się swoimi komentarzami, opiniami, być może swoim doświadczeniem, pomysłami. Będzie mi bardzo miło i to bardzo mnie wesprze. Po drugie, zachęć znajomych, żeby też go czytali. Im więcej osób będzie mnie wspierało, dopingowało, tym będę miała więcej siły. Przyłącz się do mojego projektu, zrealizuj jakiś swój cel, swo-, być może podobny cel, być może zupełnie, zupełnie inny. Ale razem będziemy mogli się wesprzeć i razem się dopingować. Po trzecie, po czwarte już nawet, przyjmę zlecenia jako trener. Z przyjemnością poprowadzę szkolenia, jak również możecie promować mnie jako trenera. Każdy tysiąc, który zarobię, to sto trzydzieści złotych jest na rzecz fundacji.
Po prostu też możecie promować moją fundację. Na tą chwilę bardzo dziękuję Wam za uwagę i pamiętajcie, razem możemy więcej. Dziękuję.
Tak jak w przypadku.